Tu na przykład się czeka na pewne możliwości technologiczne, co jest bardzo ważne, że prędzej jakby nie wyrazisz tego, kiedy się po prostu mentalnie i technologicznie do tego nie przygotujesz. Nie spełnią się te pierwsze gesty. I to jest coś bardzo ważne i wielu artystów na to liczy i czeka. Czyli na sytuację, kiedy właśnie te marzenia się faktycznie zaczynają spełniać. I ja na przykład jestem w takiej dzisiaj sytuacji, że do mnie co chwilę ktoś tam właśnie przychodzi, masz taką możliwość, my mamy pieniądze, zrób, nie? To jest coś bardzo ciekawego. Przedtem coś takiego było niemożliwe. Doczekaliśmy się takiej otwartej sytuacji, że możemy właśnie taką drogą prywatną zrobić, co mi się żywnie podoba.
Ale czyli technologia, tak?
Że ja mogę wydać takiego pana...
Czyli
Nie, że ja w dzisiejszej sytuacji mogę wydać takiego pana Wacka. Przedtem było to niemożliwe. Czyli coś niby bardzo małego, ale po prostu ten obrót sprawy jest nowy w naszych warunkach, że ja mogę, że ja postawiłem bardzo mocno na gest prywatny w sztuce, że to się nie robi poprzez właśnie jakieś olbrzymie inwestycje i tak dalej, że to nie zależy od państwowych firm, że to nie tego, tylko zależy konkretnie od ciebie. I po prostu ten gest prywatny jest w polskich warunkach czymś szalenie istotnym, że on się pojawił, że on po prostu ma dzisiaj wyraz, że dzisiaj sobie każdy może to dzieło zrobić, nie? Przedtem było to niemożliwe. Nie mogłem jakby pracować w kinematografii, bo mi nie odpowiadała ta formuła polityczno-społeczna, którą po prostu tego, ale mogłem zacząć wreszcie kiedyś, kiedy pojawiły się kamery wideo, robić filmy prywatne. Przedtem ich nie można było zrobić. W takim stanie wojennym, jak dokładnie byś się przyjrzał, to żaden filmowiec prawie nie miał kamery w domu. To były wszystko państwowe kamery i trzeba było pozwolenie i je przynieść do magazynu i policjant stał i pilnował.
pozwolenie mieć.
I oni, zauważ, że nie opisali tej rzeczywistości zupełnie. My korzystamy dzisiaj z jakichś kronik milicyjnych czy tak dalej. W ogóle nie ma jakby zapisu tej sytuacji, która się zdarzyła przez takie warunki. Każdy kraj czy każdy człowiek znajduje się w odpowiednich warunkach i te zmiany warunków, czy takie jakby rozszerzenie te mentalne powoduje to, że zaczynamy odkrywać kompletnie nowe problemy, nowe sposoby działania, nowe sposoby bycia w ogóle jak tym artystą. I to w Polsce się dzieje w tej chwili, to bardzo jest ciekawe.
Ale to czasami jest jedna sytuacja, bo technologicznie i sytuacja jest na pewno lepsza teraz dla artystów. Ty akurat masz tą możliwość, jesteś uznanym artystą, a poza tym jeszcze Ale czy jeszcze nie jesteśmy w stosunku do Zachodu do tyłu trochę?
Być tu i tu. No, my jesteśmy...
Na przykład te filmy Wiolin technicznie i mentalnie nawet zupełnie inne są.
Tak, no ja rozumiem, ale to są takie już komercyjne wyczyny. To jak ktoś jest wrażliwy, bym powiedział, artystą, chociaż tutaj mówię w cudzysłowie, to wie bardzo dokładnie, jakie znaczenie komercyjne ma ta jego praca. Że on dzięki możliwościom, które ma, dzięki temu, że używa aktora, dzięki temu, że ma super technologię, może po prostu taką ekspresję powołać, bo on ma na to warunki. Że może przy pomocy zwolnionych zdjęć uzyskać coś takiego, co jest takim napięciem innego rzędu niż w takim normalnym jakby świecie biegu kamery. Nie? Że to on wie bardzo dokładnie, jakimi sposobami wywołać jaki efekt. I on to robi, i omamia, <laughs> powiedział.
No ale dobrze omamia, to jest jednak bardzo dobra rzecz.
Tak, ale to jest komercjalizm. To hollywoodzcy artyści robią to samo, że on cię spowoduje, że mimo, że jesteś już taki szalenie dojrzały tego, że będziesz płakał w kinie. Na to są sposoby, wiesz. I jak ja widzę, że to polega na tych sposobach, to mnie to mniej interesuje.
Ale też na przykład ubóstwo środków technicznych i możliwości też ma swoje dobre strony, mi się wydaje, bo nie, ja mówię w ogóle nie,
Kiedy... No ale u niego nie następuje ubóstwo. On wynajmuje aktorów, oni robią mu co on tylko chce. On ma super, wiesz, atelier, super warunki, żeby stworzyć te sceny, czyli po prostu jego na to stać i potem przy pomocy technologii jakby podnosi wartość tego zapisu poprzez różne zabiegi. I jak znasz te sposoby, te zabiegi, to go trochę mniej zaczynasz cenić, bo wiesz, że to jest już tylko zabieg komercyjny, że efekt faktycznie będzie. Ale przecież są takie sytuacje, że ten efekt jest w ogóle niepotrzebny w sztuce, że nie na tym to trochę polega. Że myślano na przykład w konceptualizmie w ten sposób, że na przykład pozbędziemy się technologii. To był jakiś absurd na tamte czasy. No jak to? Że wszystko idzie do przodu, a my tutaj na kartce papieru wyrażamy, ale nie tylko, ale to i na Zachodzie na to wpadło.
bo musieliśmy, chyba w Polsce to była konieczność. Tu?
Tak, że po prostu robimy jakieś najprostsze zapisy, że tamtego i to jest ten gest. I w ten sposób wytrącono tym ludziom, którzy myśleli, że przez technologię jakby to się wszystko wzbogaca. Nie, można pójść w drugą stronę. Jakby przez takie zubożenie, przez tą sztukę biedną i tak dalej, można wejść na niesłychanie takie ciekawe też piętro, bym powiedział, jeżeli chodzi o myślenie w ogóle. I to zrobiono w konceptualizmie, to bardzo jest ciekawa sytuacja, że Że odpadło bardzo wiele tych takich artystów technologicznych, tych, którym się świetnie powodziło, tych, którzy byli już wielkimi gwiazdami, którzy malowali olbrzymie obraziska, których stać było na to. Oni wszyscy odpadli. Zauważ, że w takich latach 70. prawie nie mamy żadnego polskiego malarza. Może Dobkowski malował, może tam jeszcze ten... No kto? Prawie nie ma. Czyli jak...
Korolkiewicz jest.
No Korolkiewicz, no on taki był konceptualizujący mimo wszystko. Natomiast no nie ma, z jakiegoś powodu nie ma.
Ale na przykład jeżeli chodzi o technologię, ja uważam te prace, które były najmocniejsze, twoje prace, to są te, które właśnie nie polegają na technologii. Jak wchodzisz na przykład po schodach, słyszy się twój oddech, to są...
Tak. Tak, zupełnie to. No, ale to jest taka rozprawa z medium, nie? To jest takie coś, co by było istotą kina, że istotą kina wcale nie musi być ten obraz właśnie odbicia rzeczywistości i tak dalej, że tak się mniema. Istotą kina może być właśnie jakiś element tylko, który jest faktycznie istotą kina, czyli na przykład światło. Cała operacja na świetle u nas, te rzeczy bardzo słabo są rozpoznane. Że dzisiaj nawet oglądałem na zaliczenie takie filmy, które są tylko po prostu zapisami jakimiś świetlnymi. I czy element na przykład abstrakcji w polskiej sztuce jest prawie kompletnie niezrozumiały. Nie ma żadnego tekstu, który by po prostu interpretował abstrakcję jako coś, co byłoby pewną taką koniecznością artystyczną. Nie ma czegoś takiego, nikt go nie stworzy. Czy gdzieś tam abstrakcja lat 60. to są takie właściwie dekoracyjne obrazki, które jak dzisiaj powiesisz, one nie mają żadnego znaczenia. To, co u was Lenica robi, one to lokalnie mają, ale czy ich tam będzie wisiało w Muzeum Narodowym 20, czy 4, czy 1, to będzie to jakby to samo. On jakby tą swoim całym jakby życiem niewiele, mówiąc szczerze, jakby to pojęcie abstrakcji umotywował przez tą swoją pracę. Czyli tak troszkę wygląda polska sztuka, że ona nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia, że właśnie polscy artyści, przez to, że też nie mieli kontaktu, nie spowodowali takich znaczeń, które miałyby właśnie to przegibnięcie, takie jak Katarzyna Kobro, że ona po prostu była absolutnie rewolucjonistką, jeżeli chodzi o pojęcie rzeźby czy przestrzeni w ogóle jakby rozumienia tej całej sytuacji. I to jest coś takiego, co musimy wiedzieć, kto to zrobił i tak dalej, i znać jakby powód i tak dalej. Także na przykład zostaje taki Witkacyn dzisiaj najwybitniejszym fotografem polskim. <laughs> Nikt by nie przypuszczał, że ten amator dziwak tego będzie absolutnie, nikt mu nie podskoczy, najwybitniejszym polskim fotografem.
To żaden fotografik o tym nie myślał, żaden historyk sztuki, żaden tego. To po prostu okazało się, że to było, tylko po prostu tego nie zauważaliśmy, że nie byliśmy przygotowani do tego, co on zrobił w fotografii. I to są te bardzo, to tak samo jest ze Szpakowskim. No, nie byliśmy przygotowani na tą jego pracę, którą on wykonał, jeżeli chodzi o rysunek, o takie analityczne podejście do pejzażu, bo on właściwie analizował pejzaż tymi rysunkami. I nikt nie miał takiej, tak dalece właśnie spreparowanej swojej racji, że poprzez takie meandryczne rysunki, formalistyczne absolutnie, najbliżej on okazuje się być właśnie temu, co byłoby tym takim zapisem właśnie tego, co on w tych swoich notatkach, tak jak mówi właśnie, że to są takie zapisy krajobrazu i tak dalej, czy po prostu jakichś takich form istniejących w przyrodzie. To bardzo ciekawe, ale to jak ja pamiętam Szpakowskiego pokazałem na takiej wystawie dużej, którą robiłem w Katowicach, to tam było takie poważne sympozjum i po raz pierwszy tę pracę widziała Kowalska i ona mówi, no zaraz, jak to? To niemożliwe, że on tam w 1904 roku takie rzeczy robił. To jest niemożliwe, to możliwe. To po prostu jej się w głowie nie mieściło, że tylko on był po prostu jakby niewliczony.
On miał jakieś kontakty w ogóle z ludźmi, czy...
On był bardzo dobrze wykształcony, bo on był budowniczym.
Ale czy na przykład jak Kobro i Strzemiński, oni gdzieś wyszli tam z Unofismu i tak dalej.
Nie, nie. On jest bardzo, bardzo, bardzo podobny tak, bo on pochodził z Rygi i był budowniczym, architektem. I jeździł na wschód, gdzie po prostu w architekturze drewnianej i tak dalej te meandryczne sytuacje tam bardzo typowo występują po prostu w rosyjskiej, po prostu w budowlach i tak dalej. Więc on to bardzo dokładnie znał. On był też fotografem dokumentacyjnym takim i tak dalej. I nic dziwnego, on też pewnie na początku nie traktował to jako sztukę, tylko taką jakby konieczność powodowania tego wszystkiego, które potem już inni, bo to Zagrodzki właściwie go odkrył, wprowadzili na teren sztuki i trzeba było to jakby wrzucić do naszej mentalności ten rodzaj działań, które były poza kierunkami, które były kompletnie obok wszystkiego. Nie? Ale to okazało się, uzyskał takie niesamowite znaczenie, że to po prostu dzisiaj bez tego ani rusz. Czyli gdzieś tutaj.
Ale to była intuicja, czy to... Na czym to polegało?
Nie, on był absolutnie wyśmienicie przygotowanym takim człowiekiem, który w sobie zbudował, to tak jak Witkacy, że on to musiał robić, no, tak troszkę od niechcenia, na zasadzie takiego, no, takiej działalności po prostu, która mu towarzyszyła w życiu, że to się wydarzało, że on musiał takie jak tak, to po prostu
Indywidualnej ekspresji.
Czyli przeciwieństwo do tego, co dzisiaj robią.
była jego.